Jest dziewiąta, tu pierwszy program Polskiego Radia.
Witam w Kediri, Jawa Wschodnia. Grzmi. A więc wybieramy się na zwiedzanie innego miasta. pięć godzin pociągiem. Jedziemy na stację tym autem. No to jest dworzec w Kediri. Zobaczymy bilety. Właśnie zakupujemy i zobaczymy, jak wygląda pierwsza klasa do Yogyakarty. A od nas tutaj na dworzec dwadzieścia jeden i pół kilometra z wiochy do miasta. B M K. Miejscowe blachy i Deutschland. No, możemy iść sześćset tysięcy rupii na pięć osób, pierwsza klasa. cztery godziny. I już można się ładować na peron. A tutaj pociąg, tak jak w Lampang w Tajlandii. I peron. Tak wygląda peron na dworcu. No, kurwa. Czekoladowe ciasteczka. Przekąska przed wyjazdem.
Kene. Iki lho anu. Iki ki didelok nomere iki telulas.
Tak wygląda pierwsza klasa.
Kita nomor piro?
No i poszło. Pierwsza klasa, miejsca jest, kurwa, miejsca jest ciągle. Dużo miejsca miało być. O. Jest na nogi. Jest elektryczne opuszczanie oparcia. Stolik. Zaraz się go wypróbuję. Jest miejsce na kubki, ale miejsca jest sporo. Można szaleć. O. Jest dobrze. To jedziemy cztery godziny. No tak wyglądają toalety. No ale jest normalna, bez, bez dziury. O, jest kolejna stacja. Nie widać, kurwa, przez to chyba. Nganjuk. Czas do Warsa. Jest kawka, stacja Madiun. I lecimy dalej.
Bakso. Nasi goreng dua tiga, baksonya Nasi goreng.
Nudlej. O, jest ciepełko. W pociągu dwadzieścia dwa stopnie podkręcone, a teraz już jest ciepełko i witamy w Yogyakarcie. O.
She asked me what hotel.
Yeah. Go. Oh, thank you. Meldunek. Milion sześćset rupii za trzy noce dla pięciu osób, dwa pokoje. O, o proszę, jak Alcatraz.
Nomor piro, Bu? Dua kosong piro kene? Berarti kono aku kono. Delapan dua tujuh aku.
Pokój dwieście siedem. Unboxing. Tu. Dobra, jest. Jest łazienka. No i tak pokój wygląda. Jedyne okno to jest ten na korytarz. Jedyne okno na korytarz, you see? We have, we have balcony.
Mm. You can smoke there.
Cannot.
They have place to smoke.
Okej. No i tak kurwa wygląda, no. Prawie jak Chungking Mansion. No, no, na zdjęciach to tak. No ale to jest jednogwiazdkowe. Cena też normalno. No bo jak trzysta tam czterdzieści czy trzysta pięćdziesiąt złotych za pięć osób na trzy nocki, to i w centrum w dodatku jest sprzęt. Potem się okaże, czy działo. Tam też jest kontakt. No ale to pokój jest po to, żeby spać, a nie po to, żeby tu siedzieć. Zaraz się zajmiemy klim-, klimą. Sprawdzimy zawartość, kurwa, tego pomieszczenia. O ja pierdolę. No jak Chungking Mansion, no.
No. Klaustrofobicznie. Czegoś mi tu brakuje. Dobra, tu jest szlauf do podmywania. Papieru toaletowego nie ma. Nic nie szkodzi. Kur... no. Środki czystości. O. O, you see?
Hmm?
Empty, kurwa. All we have. Raz, kurwa. Tu jest szczoteczki, pasta. Okej. To jest mydło niby. To już puste, kurwa. A to są te środki, co miały tam być, nie? Woda leci chociaż. Dobra, woda chociaż leci.
Then how to the the, the clothes?
Ręczniki drugiej jakości, ale to nic. No prysznic jest, dobra, starczy.
Dibagi.
Pokój dwieście dziewięć.
Kan becak ngene. Kan ya kita terjun ngopi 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 ngopi.
No, to już było palone. A, ten pokój jest fajny, kurwa.
Hmm. Kan orang adus. Hmm, ya adus dhisik lho. Adus lho, ora apa-apa.
Gdzie mają popielniczka, kurwa.
Hmm.
No, toilet.
Adus lho. Iki campur ya dhuwur.
Kurwa, i większy kibel. I więcej mydła.
Jujur awak iki nek dhuwur. Ya iki delehne tase dhewe-dhewe.
Aku wis enek tisu basah.
Lah aku ini nggo tisu basah banyu kene.
A.
Eh ya kangge to.
I jutro przyjedzie ten gościu z taksówki, co nas wiózł. Podwiezienie do tego hotelu kosztowało dziewięćdziesiąt pięć koła rupii. Jutro weźmie nas na Borobudur i inne tam atrakcje. Bardzo dobrze, nie trzeba będzie szukać, a i tak trzeba zamówić i tak wygodnie, wygodnie się przemieszczać. Fiziki do wynajęcia, albo czyjeś. To mają fajnie zrobione, bo na rejestracjach jest, yy, jest przegląd techniczny, do kiedy jest ważny. zero dwa dwadzieścia siedem, zero dziewięć dwadzieścia sześć.
I leje, leje, także chwilę trzeba odczekać. Szukamy pierwszej knajpki do posiedzenia na wieczór. Leje, ale jest parno. Taki deszczyk dobrze zrobi. Pierwsze ma macchiato latte. To tu jakieś krwiste.
Welcome to Jogja. Bukane H P.
No i żarełko wjechało.
Aku mau nang kene.
dwieście pięćdziesiąt rupii za to wszystko, co tu jest.
Malah foto aku dhewe.
Czyli
Lek wong lek diomong iki regane sakmono, lek wong desane gak percaya.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy miało być. pięćdziesiąt pięć złotych. Trzy dania,
Golek wong Indo apa wong desa sapa sing gelem nukokne sakmono H P.
trzy kawy, latte i dwie jakieś ice.
Sapa sing gelem tak kasih anak. Aku tuku sepatu ya ditukokne.
pięćdziesiąt pięć złotych.
Duwite sepatune iku lho aku golek bojoku.
Restauracja Nory. Nory. W oczekiwaniu na burrito. Deszczowa Yogyakarta. Fajnie jest, tylko piesi nie mają tutaj kurwa świateł. We go? We go?
We go. Bareng kalane
We go?
go.
We go, kurwa.
A few moments later.
O, witamy o poranku. No, pokój jak w Chungking Mansion, tylko że w Chungking Mansion przynajmniej jest czysto. A tu to jest tragedia. No ale za te pieniądze czego tu oczekiwać? Ekipa Preto on Tour.
Tak to wygląda, takie kondominium z pokojami. Tu w środku parno, bo to pootwierane. Ach. A tu z rana szok po deszczu. Full wszystkiego. Targowisko, żarełko.
Ngenteni anu nang nggen lobi kono ae.
No zaraz sprawdzimy, co tu jest. Bo teraz dopiero życie się zaczęło, a jest godzina ósma czternaście.
Eh.
<laughs> Nie?
Eh, aja ngidar. Maaf, Pak, maaf. Ngapunten nggih.
Jedziemy na przejażdżkę. Wynajęliśmy sobie auto z szoferem. A tu sklep z częściami do Harley'a. O,
Golek ning kene serang bayi ora
Harley. Koszulki.
Ono om kae apa tak boleh W A. Organik kocong.
O, tam dopiero jest syrena. E, ten to ładny. Tu restauracja. Jest bryka. Czas opanować śniadanie.
Fajne miejsce. Wjechało śniadanie.
Mulane lek aku iki tak delehne kono sik ya.
Śniadanie wjechało. I zaraz jedziemy na atrakcje. Ale atrakcje będą w osobnych odcinkach. Tu też pod workiem tysiąc dwieście pojemności. I pewnie tu coś ogromnego. Yogyakarta o dziesiątej rano. No jest i pierwsza atrakcja dzisiejszego dnia, świątynia Borobudur. I tu będzie osobny film o tym. W tym filmie skupimy się tylko na Jogdzie. No to nam się, to nam się udało zobaczyć to, co było do zobaczenia i prawie się rozpadało. Ale fajny ciepły deszczyk. Na drugą atrakcję przejdziemy się jutro, bo taką pogodę to nawet nie ma co. Tam będzie jeszcze więcej łażenia niż na Borobudur. To opanujemy jutro. Jeszcze chcemy zaliczyć zoo w Yogyakarcie. Teraz wychodzimy. Kierunek sklep alkoholowy. Sprawdzimy ceny. Teren zwiedzania. Opaska dla turystów, czyli dla, dla niemiejscowych koszt milion rupii bilet. Do tego się klapki dostaje. I trzeba je ubrać.
Jeszcze tutaj na miejscu jest muzeum do ogarnięcia, ale to już jest w budynkach, także jest git. Ale przyjemny deszczyk. Po takim upale aż miło. dwieście pięćdziesiąt rupii od osoby przejazd. Tak się wycwanili. W jedną stronę jest za darmo w tą, a z powrotem jak już ludzie wymęczeni, nikomu się nie chce iść pieszo ten kawałek, no to za dwie i pół stówki. Teraz jeszcze obskoczymy muzeum. Drugi. A tu jak do Krupówka. Wszystko. Ale już po wszystkim. Tu jak na, w Hongkongu na Mong Tuang Ladies Market.
Halo,
Nie.
Dua limaan sini.
No, tu wystarczy się zatrzymać na sekundę dosłownie i jeszcze palcem na coś pokazać. To zaraz jak zlatują się jak muchy do gówna i wciskają wszystko. Ale to jest normalne wszędzie chyba, nie?
Lima boleh sini Kak. Kasih lima boleh.
O, C B. Kapelusz dla C B. Jest trochę tych gratów. A tu kolejna część bazaru. Szukamy restauracji, bo tu była.
Tam zaś nakupili pięć koszulek stuwa, czyli ile? jedenaście złotych.
You can eat, but you cannot.
O. Świeże kokosy. Stół pełny. Można wybierać.
Taruh di bawah ya. Ben aja ngebookinge taruh di bawah nggak apa-apa.
Food store. Miał, zapomniało mi się, jak to przyszło, ale to już kurczaki i te inne resztki z pikantnymi sosami.
Banyak tusuk gigi ya. Ambil lagi.
A. No tam ekipa gra w polo po drugiej stronie. Sklep z alkoholem. Nareszcie. Mm. No. I tak się zostaje milionerem. Milion ze sobą. Idziemy na ulicę, na główną ulicę tutaj. Rolka jest. szesnaście baniek, czyli tysiąc dolarów U S A.